Hej, cześć, witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym <clears throat> tarotowym czytaniu. Nie powiem, dawno mnie bardzo nie było, ale wracam. Słuchajcie, miałam pewien zastój, bo tak naprawdę nie wiedziałam, czy dalej nagrywać tarota, czy nie. <laughs> Mam duże wątpliwości co do tego, zwłaszcza po ostatnim mailu, która jedna z pań albo z panów, bo tak naprawdę po mailu ciężko stwierdzić, nie wiem, kto to był, napisała do mnie maila, słuchajcie, bo gdzieś tam miałam starego podanego, nieważne, że ja cały czas mówię o tym, żeby mnie wspierać na Buy Coffee i w ogóle, że po prostu wiecie, że tylko mi w głowie, no. Ja chcę tylko powiedzieć, że ja naprawdę bardzo mało dostaję kawek. Może w przeciągu roku dostałam 2 kawki na Buy Coffee. Naprawdę, więc ogólnie proszę tutaj sprostować, chcę to. Ja nie mam nic tak naprawdę z tych czytań. Możecie mi wierzyć, możecie mi nie wierzyć, nie mam nic. Tak naprawdę. Energia mi się w ogóle nie zwraca. Dlatego ja to mówię w każdym filmie, ponieważ ja swój czas tutaj wkładam, energię wkładam, wiecie, wszystko też jakby kosztuje, tak? No może czas niekoniecznie, tak? Ale no <laughs> chociażby i nagrywanie, no i też ten czas, który wkładam na zmontowanie filmu, na zrobienie filmu, na Wasze propozycje wszelkiego rodzaju. Więc ogólnie chciałam tylko to sprostować. Jest mi bardzo przykro, że ta pani tak do mnie napisała, oczywiście, albo pan, bo tak naprawdę nie wiem, kto <laughs> napisał, nie szczędziła mi w słowach, no po prostu nie będę tego komentować. Także, no kochani, po prostu odechciało mi się w ogóle totalnie nagrywać, stawiać karty, no bo mówię, ten mail po prostu zmiótł mnie równo z ziemią, że tak powiem. Ale już dzisiaj, <laughs> słuchajcie, kochani, wróciłam standardowo, no bo ja to mówię w każdym filmiku, tak? Jeżeli chcielibyście mnie wesprzeć, no nawet tą złotówką, tak? Nie chodzi tutaj, słuchajcie, kochani, że ja Was proszę o pieniądze, ja po prostu proszę o wsparcie. Ja nie mam tutaj funkcji wspierającej, nie mam czegoś takiego, tak? No możecie mnie też wesprzeć poprzez like, tak? Ale jeżeli ktoś by chciał, docenić to, co robię, to byłabym naprawdę bardzo wdzięczna, bo mimo wszystko to pomaga rozwijać kanał, a tak jak powiedziałam, ja od roku czasu, odkąd mam Buy Coffee, dostałam jedynie tylko 2 wpłaty, więc nie wiem, co ludzie sobie wyobrażają na ten temat, że ja to nie wiadomo co. Nie, to tak nie wygląda, kochani. Ja sama też wspieram niektórych twórców tarotowych, nietarotowych i wiem, jak to jest ważne, także no tyle po prostu chciałam tutaj sprostować, bo no mówię, dlatego nie było tyle nagrywania, ponieważ no źle się czułam z tym mailem, nie chciało mi się po prostu wracać tutaj na YouTube'a, ale stwierdziłam, no bo cały czas mnie ciągnie coś do tych kart, że no zrobimy ten filmik, tym bardziej, że wiem, że niektóre z Was czekają, że mimo to, że znajdują się osoby, które no niekoniecznie chcą mnie oglądać, a komentują nieraz, jeżeli się wróci do moich starszych filmików, są to po prostu komentarze takie, które nie chce mi się czytać. Ja tych komentarzy nie blokuję, ale słuchajcie, no naprawdę miałam brak weny do czegokolwiek. Także proszę Was, uszanujcie moją energię, uszanujcie to, że chcę nagrywać, że chcę się dzielić tarotem, bo to jest moja pasja. Więc czy komuś się to podoba, czy nie, ja dalej będę nagrywać. No miałam przerwę, no tak jak <laughs> powiedziałam, dlaczego. Więc kochani, proszę Was, jedynie na tym kanale o pozytywne energie. Naprawdę, jak chcesz coś napisać, co mnie zaboli w komentarzu, że nie umiem stawiać kart, że w ogóle wszystko jest to, co Pani mówi, to nie wiadomo, co Pani mówi i tak dalej, no bo różne są komentarze, no niestety. Słuchajcie, proszę Was, bądźmy dla siebie mili. Ja chcę stworzyć społeczność pełną takiego wsparcia, wzajemnego jakby szacunku do siebie, bo sama też jestem taką osobą, która daje też szacunek innym i wspiera innych ludzi. Także bardzo proszę Wszechświat, aby tylko takie osoby zaglądały na mój kanał. Dobrze, kochani, dzisiaj sobie zrobimy, słuchajcie, czytanie, co on czuje i zamierza. Ja tutaj trzy grupy. Sprawdzimy też sobie, jeżeli się pokaże karty brak kontaktu. Ja już pokazuję tutaj grupę. To będzie grupa numer 1. Ze Stranger Things bodajże. Grupa numer 2 to czekoladka na choinkę. I grupa numer 3. Taka jakaś figurka. Możecie sobie zastopować jak chcecie. Tak, ja już dla Was tutaj karty nowiutkie, słuchajcie, są przepiękne. Specjalnie sobie właśnie kupiłam, już mam tak dużo, słuchajcie, kart, że mi się w ogóle nie mieści nic w szafce. <laughs> No wiecie, pasja kosztuje, tak? <laughs> Dobra, ale już po prostu odetnijmy się od tamtej energii, o której mówiłam. Jak ktoś chciał mi coś napisać, to trudno. Ja, słuchajcie, tego maila skasowałam, którego gdzieś tam wcześniej miałam założonego w moich starych filmikach. Także jestem zupełnie odcięta od tych wszystkich maili, które do mnie przychodziły. Bo mówię, no po prostu aż mi się wtedy zagotowało i dlatego mnie tak długo nie było. Także no teraz wracam i kochani, już zaczynamy czytanie, bo ja po prostu się rozgadam, ale musiałam to powiedzieć, bo słuchajcie, tak się we mnie, wiecie, że no kurczę, myślę sobie, dobrze, ale już odetnijmy się od tej energii. Bardzo proszę tutaj wyższy wszechświat, wyższą energię o prowadzenie w dzisiejszym czytaniu.
Bardzo proszę też również o skupienie, o to, aby przekazy były trafione do osób, które mnie oglądają i które potrzebują tego przekazu. Co on myśli, czuje, zamierza? Bierzemy sobie grupę numer 1. Co on myśli, czuje, zamierza? Grupa numer 1. Co on, ona myśli, czuje, zamierza dla grupy numer 1. Co on, ona myśli, czuje, zamierza dla grupy numer 1. Co on, ona myśli, czuje, zamierza. Co on myśli, ona. Co on, ona myśli. <clears throat> Co czuje dla grupy numer 1. Co czuje i co zamierza wasza osoba. Bardzo proszę kartę o pokazanie, co zamierza. <clears throat> Na spodzie w rezultacie mamy wieżę. Kochani, powiem Wam tak, w grupie numer 1, co ta osoba względem Was czuje? Ta osoba względem Was, tutaj mamy rycerza mieczy z rydwanem. Rycerz mieczy to jest taka szybka energia. Co ta osoba do Was czuje w tym kontekście? Ta osoba czuje, że szybko w tym momencie powinna podjąć decyzję a propos relacji, a propos kontaktu z Tobą już na ten moment, więc jeżeli tego nie było, to prawdopodobnie, kochanie, spodziewaj się, że niedługo to nastąpi. Co ta osoba czuje? Ta osoba też czuje, że albo powinna ruszyć dalej, bo tutaj Rydwan o tym mówi, że albo ktoś rusza dalej, albo po prostu ta osoba też, słuchajcie, bo to jest taka energia, rycerz mieczy, on mówi, że to też jest takie odcięcie dosyć szybkie, ale tutaj mi się pokazuje, że jeżeli to jest do kogoś, ta osoba jakby nie chce Was skrzywdzić, ta osoba do Was czuje empatię, czuje do Was przede wszystkim taki pociąg, ona nie wie tak naprawdę, dlaczego to się dzieje, ta energia jest taka szybka. Osoba też chce Wam przekazać, że to, co się między Wami zadziało, było zbyt chaotyczne, zbyt za szybkie i teraz ta osoba może trochę tego żałować. Nie wiem, kochani, do kogo to jest, ale była jakaś sytuacja, która zbyt szybko się wydarzyła, zbyt szybko były wyciągnięte wnioski, zbyt wszystko było po prostu za szybko, w wielkim tempie, a tutaj tak naprawdę ktoś na rozdrożu pomiędzy dwiema drogami, może po prostu też ktoś ma tutaj kogoś i dlatego właśnie <laughs> jesteście wplątani, wplątaliście się w jakiś romans, jakiś układ, z którego tak naprawdę teraz ta osoba chce po prostu wyjść, bo uznała, że coś poszło nie po jej myśli, było fajnie, ale było zdecydowanie za szybko. Natomiast spodziewajcie się od tej osoby kontaktu a propos waszej relacji i kontaktu. Co ta osoba zamierza względem Ciebie, kochanie?
Ta osoba przede wszystkim tutaj zamierza wybrać. Mam wrażenie, że ta osoba tak naprawdę właśnie tutaj rydwan i jeszcze dwójka denarów tak naprawdę wybiera dla siebie bardziej rozsądną opcję. Szczerze powiedziawszy, <laughs> jeszcze tutaj, tak jak powiedziałam, pokazała nam się wieża u podstawy. Powiedziałabym, że ta osoba szuka optymalnego rozwiązania dla siebie. Ona nie patrzy na ciebie, tylko patrzy, co by jemu bardziej się opłacało. I tak naprawdę, kochanie, tutaj pokazuje mi się, jeżeli pytasz o osobę, która nie wiedziała dokładnie, jeżeli ty nie wiedziałaś, na czym stoisz, to tak naprawdę tutaj może być zerwanie tego kontaktu, ale tak naprawdę ta osoba wspomina to dobrze, wspomina ogień między wami, wspomina chwilę między tobą a nią, ale tak naprawdę tutaj ta osoba nie chce zrujnować czegoś, co już długo budowała. Więc to tutaj nie chcę mówić, słuchajcie, że ta osoba definitywnie się od Was odetnie, ale powiedziałabym, że na ten moment karty pokazują mi, że ten kontakt będzie bardziej, żeby sobie coś wyjaśnić, doprowadzić coś do skutku, ale tak naprawdę rezultat zależy tylko i wyłącznie od osoby tutaj, o którą pytasz, kochanie. On nie jest jakby zależny od Ciebie, tylko tak naprawdę to ta osoba decyduje, jak ta relacja między Wami się potoczy. Dlatego tutaj wspomniałam właśnie o tych dwóch ścieżkach, dwóch osobach, być może nie mam pojęcia. Odwracajcie to sobie jak najbardziej, jeżeli czujecie, że to jest odczyt odwrócony. Grupa numer 2 teraz. Co on myśli, czuje i zamierza. Co on, ona czuje, myśli i zamierza. Chłopaki, wy sobie też odwracajcie tę energię, bo i tutaj głównie skierowane, tutaj mówię dla kobiet, ale wy sobie też odwracajcie, bo no tak z przyzwyczajenia, bo <laughs> moją widownią są głównie kobiety, więc odwracajcie sobie, kochani, jeżeli czujecie inaczej energię. Co on, ona myśli, czuje i zamierza dla grupy numer 2. Co on, ona myśli, czuje, zamierza dla grupy numer 2. Co on, ona myśli, czuje i zamierza dla grupy numer 2. Co on myśli, ona? Takie energie. Nie chciałam, żeby się <laughs> pokazywały, ale widocznie no, macie takie relacje i takie karty wychodzą. No niestety. <clears throat> Zresztą chyba nie pytalibyście o relacje, w których wszystko jest czysto i w których nie ma jakichś takich zbędnych nieporozumień, tak? Mam takie wrażenie, że tutaj przychodzą osoby takie, które chcą coś sprawdzić, bo nie są pewne właśnie tych relacji.
Na spodzie, kochani, mamy sprawiedliwość. Piękną kartę. <clears throat> Co on, ona myśli, czuje i zamierza? Co on, ona czuje, kochani, grupa numer 2. Co on, ona czuje? I tutaj jest znowu bardzo podobny schemat, kochani, do jedyneczki, bym powiedziała. Mamy tutaj królową buław, księżniczkę buław z ósemką mieczy. Ta osoba, co ona czuje do Ciebie? To są bardzo sprzeczne energie. To są takie energie, że z jednej strony ta osoba widzi Ciebie jako właśnie taką osobę pełną wigoru, pełną empatii, z którą nigdy się nie nudzi i naprawdę ta osoba jest Tobą zafascynowana, gdzieś tam jesteś w myślach tej osoby, tak? Ale z drugiej strony ta osoba z jakiegoś powodu, nie wiem z jakiego, kochani, bardzo mocno się blokuje i bardzo mocno te swoje lęki tutaj ją blokują do kontaktu z Wami. Mam wrażenie, że grupa w ogóle numer 2 również tak samo pyta o osobę, z którą nie ma w tym momencie kontaktu. No i właśnie co zamierza ta osoba? No ta osoba w tym Królu Mieczy i w tym paziu, tak? Paziu denarów. Wydaje mi się, że ta osoba przede wszystkim potrzebuje odcięcia od Was, takiego, że naprawdę już się odcinam, albo to może jesteście Wy, kochani, no mówię, zamieniajcie sobie, bo ja nie wiem, do kogo to wszystko trafi. Ta osoba zamierza po prostu chłodno się odciąć od relacji z Wami, bo czuję, że ta relacja, mimo tego, że jest taka, bym powiedziała, ta osoba naprawdę do Was tak naprawdę czuje dużo, aż za dużo. Ta osoba to może przerasta, bo ta osoba od dawna już nie czuła tego, co czuje do Was. Natomiast ta osoba z jakiegoś powodu rezygnuje z znajomości z Wami, no nie wiem z jakiego tak naprawdę powodu, bo to jest czytanie ogólne i ta osoba zamierza wziąć się za siebie, za swoje życie. Może ta osoba ma jakiś ciężki kryzys w życiu i ona stwierdziła, że nie jest w tym momencie gotowy na związek i że taka kobieta albo taki mężczyzna jak ty nie zasługuje na nią, na niego. Tutaj na spodzie mamy <laughs> sprawiedliwość właśnie, no ja jeszcze wyciągnę tą kartę, sprawiedliwość z diabłem. Wydaje mi się, że tutaj zakończy się jakiś rodzaj takiej toksyczności. Nie wiem, ta osoba, mam wrażenie, ona uważa, że on albo ona nie da Wam tego szczęścia, że tak naprawdę Wy ją bardzo gdzieś tam pociągacie. Ta osoba się boi zaangażować, boi się tych uczuć, boi się, że się gdzieś tam rozczaruje. Ta osoba zamierza po prostu się poddać z jakiegoś powodu, a powód jest taki, że w głowie tej osoby Są lęki, strachy, jakieś traumy w ogóle, tak mi się pokazuje. Ta osoba być może też uważa, że nie zasługuje na tą miłość, którą Wy chcecie dać. Bardzo dziwne czytanie, nie mam pojęcia, do kogo będzie grupa numer 2. Naprawdę. Dobrze, nie wiem, nie mam pojęcia, naprawdę, to czytanie jest bardzo chaotyczne, bardzo takie, ja nie wiem, czy to będzie do kogokolwiek te dwie grupy. Grupa trzecia może będzie lepsza, zobaczymy teraz grupę trzecią, co on, ona myśli, czuje i zamierza. Co on, ona czuje do Was, grupa numer 3. Co osoba z grupy numer 3, o którą pytasz w dzisiejszym czytaniu, myśli o Tobie na ten moment. Czytanie jest na ten moment, pamiętajcie o tym, ono nie jest bezterminowe. Znaczy, przepraszam, już mówię, jest bezterminowe, ale jeżeli na to obejrzysz, to ono po prostu będzie na ten moment, tak? Tak, dobra. Co on myśli albo ona na Twój temat dzisiaj? <clears throat> No, znowu nam się pokazały same miecze w tych czytaniach dzisiejszych, dwójka mieczy i dziewiątka kielichów. Oż! Ach, tutaj jest już... Co zamierza ta osoba? Tutaj też jest słabo. <clears throat> Piątka mieczy. Ja nie wiem. Tutaj to już w ogóle jest całkowicie pozamiatane w tej relacji. Nie ma co ratować, nie ma co... Przepraszam, paź mieczy. I siła, o kurczę, ciekawe. I księżyc. Na spodzie mamy księżyc. Ach, co ta osoba o was myśli? Ta osoba myśli o was, że z jakiegoś powodu tutaj nie będzie szczęścia, nie będzie związku, nie będzie relacji romantycznej. Z jakiegoś powodu ten dziesiąty kielich, czyli ta rodzina, ta miłość nie jest wam dana. Mam wrażenie, że tutaj jest taka sytuacja, że coś się wydarzyło w złym czasie, że jeżeli byście się poznali w takim lepszym czasie, nie wiem, jest takie w ogóle powiedzenie chyba, że czasami poznajemy ludzi w złym czasie i w złym momencie. To tutaj w tej grupie trzeciej, tutaj to bardzo pasuje. Wy się poznaliście w złym, nieodpowiednim momencie. Tak mi się pokazuje ta osoba przede wszystkim, o którą pytasz, ona jakby tutaj nie widzi w ogóle między wami przyszłości wcale. Jeżeli pytasz o osobę, z którą się spotykasz, to powiem Ci szczerze, że ta osoba nie uważa Ciebie jako materiał na związek, że tak powiem, no. Ta osoba tak uważa, to jest w jej myślach. Co ta osoba zrobi? Piątka mieczy z Z paziem mieczy. No ta osoba po prostu odejdzie z tej relacji. Powiedziałabym, że bardzo szybko, że wy nawet się nie spodziewacie, że ta osoba bardzo szybko odejdzie. Tak naprawdę ja tutaj nie wiem, co się zadziało. Albo to wy może odejdziecie od tej osoby jakoś tak szybko. Bądź co bądź jest tutaj siła. Wydaje mi się, że jedna ze stron mimochodem będzie przekonywać drugą. To będzie takie, jakby to powiedzieć, takie sprzeczanie się właśnie o tą relację, że komuś tutaj bardzo będzie mocno zależało, żeby tę relację przytrzymać, ale no tutaj tak naprawdę nie ma czego przytrzymać, bo wy w ogóle tutaj nie jesteście totalnie kompatybilni. Jeszcze pokazany jest tutaj księżyc, <laughs> tak jak powiedziałam już w ogóle, i tutaj są jakieś takie sekrety, tajemnice. Właśnie mam wrażenie, że wy nie wiecie o tej osobie <laughs> prawie nic i ta osoba miała mylne wyobrażenie o was, albo wy o tej osobie. W ogóle to jest bardzo mocno pogmatwana energia, w którą ja też nie chcę się paprać, ale pokazuje mi się tutaj przede wszystkim, że jakby wam to powiedzieć, że ta osoba tak naprawdę wiedziała, że tutaj nie będzie z tego chleba, ale gdzieś tam jeszcze próbowała się starać i teraz jakby ta osoba zrozumiała, że nie, bo albo wy ją okłamaliście, okłamałyście tą osobę w jakiejś takiej bardzo ważnej kwestii, albo ta osoba okłamała was i ta osoba po prostu wie, że tutaj z tej mąki chleba tak naprawdę nie będzie, że tutaj no, trzeba postawić granice, trzeba się odciąć, no bo tak jak mówię, no tutaj w ogóle mi się pokazują totalnie dwie osoby, tak jest bardzo mocno, bardzo mocno, przepraszam, sprzeczne energie, które w ogóle jedna osoba żyje w swoim świecie iluzji, druga osoba w swoim świecie iluzji, jedna osoba nakładała drugie różowe okulary, kłamała ją, coś tam powychodziło na powierzchnię, być może a propos rodziny, ktoś was oszukał w kwestiach rodzinnych, nie wiem, nie mam pojęcia, w kwestiach finansowych być może ktoś też was mógł tutaj grupą numer 3 oszukać i ta osoba tak naprawdę stchórzy tutaj, zachowa się jak tchórz, nawet nie będzie tutaj tak naprawdę jakiejś rozmowy, chociaż wydaje mi się, że jedna ze stron będzie tutaj jeszcze chciała rozmawiać, a druga po prostu się już odetnie i powie nie, ja nie chcę z tobą rozmawiać, ja idę po prostu w swoją siłę, bo tutaj jest taka, słuchajcie, kochani, energia, że tutaj, no mówię, tutaj te osoby totalnie do siebie nie pasują, tutaj na pewno by nie było związku, a jeżeli już, to związek naprawdę taki bardzo, jak ja to mówię, patologiczny, przepraszam, tutaj też mogło dochodzić do jakiegoś rodzaju nawet i powiedziałabym takich gorszych kwestii, jeżeli chodzi tutaj No po prostu może nawet i jakąś przemoc słowną, przemoc fizyczną, nie mam pojęcia, ale no tutaj z tej relacji rodziny, związku na pewno nie będzie i mam wrażenie, że jedna strona i druga to po prostu wie. Także no tak mi się, kochani, pokazały te dziś czytanie. Powiem Wam, nie jest kolorowo, jest naprawdę <laughs> tragicznie, to nie chcę tak mówić, ale kochani, jeżeli którakolwiek jest tutaj Wasza energia, to słuchajcie, dbajcie o siebie i pamiętajcie, nie zmuszamy nikogo naprawdę do miłości, do pokochania. Jeżeli szanujmy się, tak, jeżeli widzimy, że coś nam przeszkadza, to nie kontynuujmy tego. Tak po prostu chciałam to powiedzieć od siebie, nie wiem dlaczego, ale tak to powiedziałam a propos tego czytania. Także mam wrażenie, że do kogoś to trafi. Dziękuję Wam bardzo, kochani, serdecznie. Mam nadzieję, że nie dopadnie mnie taka handra, o której Wam mówiłam przed filmikiem, ani nic już mnie tutaj <laughs> nie zdenerwuje na tym moim kanale, tak, zaczarowanym, że tak powiem, tarotowym. No i tego po prostu sobie życzę, żebym miała tą motywację do nagrywania. Czekam, kochani, na Wasze komentarze, na podbijanie filmików, na lajki w górę, kochani. Nie wiem, czy jeszcze się spotkamy przed świętami, no bo już dzisiaj jest chyba 11, tak? Dzisiaj jest 11, już grudzień, kochani, więc jeżeli byśmy się nie widzieli przed świętami, to ja Wam życzę spokojnych, pełnych radości świąt w gronie najbliższych Wam osób. Życzę Wam, kochani, aby do każdego ta gwiazdka przyszła, aby Wasze marzenia, aby Wasze plany wszystkie się ziściły, abyście mogli odpocząć, tak, abyście mogli spędzić właśnie ten czas z osobami, tak jak wspomniałam, Wam takimi, na których Wam zależy, tak, podzielić się opłatkiem przy stole. Kochani, no czego jeszcze Wam mogę życzyć? <laughs> Dużo, dużo miłości, przede wszystkim też do samych siebie, do ludzi wokół, do dzielenia się empatią do drugiego człowieka, do takiej wrażliwości, którą czasami na co dzień nie widzimy, a czasami warto komuś podarować miłe słowo, miły gest. To naprawdę, kochani, wiele znaczy. Także tego Wam, kochani, życzę. Trzymajcie się, bądźcie bezpieczni. Pa, wszystkiego dobrego.